Witam Was, moi kochani.
Notabene Glapiński w poprzedniej kadencji mówił, że Donald chwalił Marek Belka.
Wklejamy gąbki jeszcze tutaj, żeby ściszę, bo pierdzieli w tym radiu, żeby zrobić tą akustykę pomieszczenia, czyli 7 elementów mam do wklejenia.
Pamiętamy.
Tu pójdą jeszcze dwa zrobione, tu dwa, tu kawałek i w tym rogu kawałek, ale to musimy jeszcze doszlifować i domalować, czyli będzie obcięty w tym miejscu. Reszta, która zostanie obcięta, pójdzie w tym miejscu. Tu mamy dwa do zrobienia, jeden pod drugim i dwa centralnie z tej strony. Trzeba rozmierzyć odległości i to przykleić. Kleimy to na mamucie, czyli kolejna sprawa, która jest robiona na tym kleju, uniwersalny do wszystkiego, także nawet jest zalecane, żeby to kleić właśnie na tym kleju, te gąbki, więc w ten sposób to robimy. Czyli zostało nam w zasadzie tylko do wklejenia te gąbeczki i ten element tutaj ogarnąć. Sebastian zaraz zafuguje cokoliki i tutaj mamy temat zamknięty. Odkurzamy, przemyjemy podłogę i wychodzimy. U góry zostaną do zrobienia te laminy na ścianie. Zobaczymy, czy coś dzisiaj uda się zacząć, czy nie. W każdym bądź razie to będzie jakby następny etap naszej roboty. Dobra, pokażę Wam jeden element, jak to wygląda. Czyli za pomocą taśmy zaznaczam sobie te cegły, w których miejscach będziemy mogli nakleić ten mamut, zaaplikować ten klej. Na ścianie wiadomo, że to pójdzie bezproblemowo, tylko tutaj mamy taki temat, że niektóre są głębiej, niektóre są płycej, więc za pomocą taśmy sobie zaznaczam te punkty, które mnie interesują do przyklejenia w ten sposób. No i tu na dole możemy też śmiało zrobić. 4 punkty wystarczą na tym odcinku. No i nasz ulubieniec, czyli tutaj mam te punkty, które zaznaczyłem. Jeden element Wam pokażę. Taka prosta robota, którą trzeba też zrobić. A tutaj damy troszeczkę gęściej tego kleju. I oczywiście daję tutaj odpowiednio od brzegu, żeby nie wyciskało mi gdzieś tam przypadkiem w tamtą stronę, bo bywa różnie.
I możemy, dociskam do góry i dopiero teraz w ten sposób to przyklejam. No to już zostanie na wieki wieków. Tutaj. No i pod nim będzie za chwilę jeszcze jeden przyklejony. Także tak to wygląda. Tu najważniejsze, żeby było przy ścianie równiutko, żeby nie było jakichś tam szpar. Natomiast tutaj siłą rzeczy już jest jak jest. Wiadomo, że cegła nie jest równa, ale tu no i linia prosta, żeby była zachowana, żeby nie było gdzieś tam powciskane. Tak się staram to w ten sposób zrobić. Dobra, i tu sobie zaaplikuję drugi, pokażę Wam potem na koniec, jak to wygląda. Jeszcze jedna rzecz, tam ktoś mi pisał w komentarzach, czy będziemy pokazywać efekt końcowy. Na pewno przejdę z kamerą, potem przelecę wszystko to, co żeśmy zrobili od samej góry, może nie, bo tam już jest pokój od córki, więc ona tam urzęduje. Natomiast te wszystkie rzeczy tutaj na spokojnie przejdziemy, nagramy. W tamtym pokoju też jest już pomysł na tą ścianę z tego kamienia, która tam jest zrobiona. Będzie zrobiony efekt betonu na tej ścianie, więc tam też będziemy, myślę, że nagramy te tematy, bo tam w zasadzie jakoś nie naruszamy szczególnie tej prywatności, tym bardziej, że jak my pracujemy, to oni wychodzą gdzieś tam do góry, mają gdzie się podziać, więc w ten sposób to trzeba będzie rozwiązać. Ale tak jak mówię, no, miała być mała robota, a okazało się niestety, niestety albo stety, bo to wiecie jak to zależy, jak to do tego podchodzi. Trzeba zrobić tam do porządku. To co mówiłem, nie zgodziłbym się na robienie, malowanie tych ścian. To już mówiłem inwestorowi, że odpada absolutnie robota na te po prostu farby, które tam już istnieją, z tego względu, że widzieliście, co tam było i jakby nie chcę po prostu marnować czyjegoś materiału i naszej pracy. Także tak to wygląda. Dobra, wklejam jeszcze tego i jadę z następnymi. No i to standardowa procedura, moi drodzy. Licuje się idealnie, natomiast tutaj brakuje gdzieś tam kawałeczka, chociaż tutaj nie podpadnie. Ważne, żeby te nasze łączenie było zrobione jak najbardziej równo, żeby nie było jakichś tam powciskanych z jednej i z drugiej strony. Także nietypowy temat oczywiście, jak większość tutaj tych prac, które będziemy wykonywać.
Ale coś nowego będzie do pokazania, także też na plus. I w ten sposób to wygląda. Czy tam będzie do dołu? Nie wiem. Nie rozmawiałem na ten temat, ale przypuszczam, że to w ten sposób zostanie. Jest to pomieszczenie, tak jak widać, do słuchania muzyki, czyli ta akustyka tutaj jest zrobiona w ten sposób, żeby wszystko pasowało, żeby ten dźwięk wydobyć jak najlepszy z tego sprzętu i w tym kierunku to też jest robione. Także tak to wygląda. Dobra. Ok. Dobra, jeszcze zostały mi te dwa i ten jeden kawałek, jak sobie dotnę i będzie po temacie. Dobra, wkleiłem. Okazuje się, że materiał jest jedną stroną węższy. Jak obróciłem o 180 stopni, to pasuje. Tutaj też to zmieniłem, bo nie dawało mi to spokoju. Po prostu obróciłem to o 180 stopni, czyli licują się nam te brzegi. I teraz tak, trzeba obciąć ten jeden kawałek. Wymieniłem sobie wkład na nowy i to mamy odcinek, który będziemy mieć tutaj, natomiast reszta będzie wklejona jeszcze tam w rogu, gdzie ten kabel wisi. No i zaznaczyłem to w ten sposób. Zarysowałem sobie kąt prosty, no i za pomocą taśmy w ten sposób tu. No i spróbujemy to obciąć. Może na płytce gdzieś to ciachnę. Nowy wkład, żeby był. Jedziemy na żywca, moi drodzy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Też pierwszy raz takie coś robię, ale mam nadzieję, że będzie ok. I staram się tu równiutko to uciąć w całości, żeby nie szarpać. Tak jak mówię, świeżutki wkładzik założony. Ja używam wkładów stanleyowskich, więc myślę, że są ok. Zresztą cały czas kupuję, nie kupuję takich, wiecie, w markecie za 2 zł, bo to szkoda pieniędzy i szkoda nerwów. Czyli myślę, że jest w porządku. Jak przystawimy to do góry, potem to będzie dociskać. Tu przyjdzie ten fragment. Nie no, jest w porządku, jest ok. Czyli w ten sposób udało się to obciąć. Ten kawałeczek musi zostać, tak jak mówiłem, aż zrobimy po całości. Widzicie, tak obcięte, że nawet nie widać gdzie. Z tej strony jest chyba cięte. No i ta reszta zostanie wklejona tu. Tylko jeszcze będę chciał tutaj delikatnie wydrążyć na tą obudowę gniazdka. Gniazdka będą funkcjonować, natomiast te kable, które tutaj są, one są złączone, tu jest internet i one w tej postaci zostają. I tutaj będzie w ten sposób przyklejone. Wezmę sobie drabinę, zaznaczę sobie delikatnie taśmą i spróbujemy wyciąć taki mały rowek na długość tego gniazdka, żeby doszło nam tutaj do ściany, żeby nie robić tego w ten sposób.
Dobra, mam to zaznaczone w ten sposób. Chcę Wam pokazać na Waszych oczach, żebyście widzieli. Też to robię pierwszy raz, więc zaś jakaś nowa robota, w sensie coś nietypowego. I wycinam, postaram się wyciąć tylko ten element tutaj, który nas interesuje. Tutaj oczywiście, żeby nie przejechać za daleko. Chociaż myślę, że przy gąbce tam może tego nie będzie widać, ale nie będę ryzykował. To jest tylko jedna próba. Nie ma więcej podejść jakby do tego tematu. A tak jak mówię, tamten element jakbym zostawił, znaczy w sensie jakbym zostawił, dociskać chciał na hama, no to brzydko by to wyglądało, nie chcemy tego zmaździć na koniec, więc wolę w ten sposób sobie to rozwiązać. Ciężko się jakby wkroić w to tą naszą gąbkę, więc zróbmy w ten sposób, żeby takimi etapami to będziemy próbować wyrżnąć z tego. Najważniejszy oczywiście jest ten element tutaj przy brzegu, czyli ta skrajna część, żeby była równo tam, jak będzie potem dalej głębiej, no to też świat się nie zawali, bo nie będzie tego widać na pewno, ale zobaczymy. Zaraz się wszystko okaże. No, może szału nie ma, ale myślę, że spełni swoje zadanie. To, co było zamierzone, czyli jak się dociśnie, to się schowa i myślę, że jest ok. Dobra. Czyli widzicie, taki nietypowy element do wycięcia, ale dzięki temu mamy dopasowaną gąbkę ładnie do ściany i nie ma tej wypukłości jakiejś takiej, żeby nie wiadomo co się działo, nie? A tak jakbyśmy zrobili w ten sposób, że To, co Wam pokazywałem, no to trochę lipa, nie? By to wyglądało. Nie wiem, czy ten klej by tak dociskł, czy by nie odciskał, a w tym wypadku mamy święty spokój. Dobra, wklejam już ten ostatni element i gotowy. Tak to wygląda tutaj, czyli ściany do gruntowania, to co Wam pokazywałem. Zleciało wszystko, to co miało zlecieć, nic tu nie będziemy oszczędzać i w zasadzie na nowo do wyszpachlowania, bo to co było pod spodem było nie do przyjęcia. No i niestety trzeba będzie to wszystko tutaj ogarnąć, żeby grało. Natomiast tutaj się wziąłem za tę laminę na tą ścianę i powiem Wam tak, rozmierzyłem sobie, czyli porysowałem sobie wszędzie te czarne, białe, znaczy nie czarne i deska, czyli to co nas interesuje. Mam dwie docięte już na wymiar, czyli mamy taki temat, zaraz Wam pokażę na ścianie, jak to będzie wyglądać. Czyli będzie w ten sposób szło deska i przedziałka i następna deska, żeby to po prostu w ten sposób ogarnąć. I wiadomo, hamulce będą gniazdka, klinkiety tutaj są też przewidziane, więc to będzie nasz hamulec. Będziemy musieli rozmyśleć, jak to obrobić, bo nie wierzę w to, że to wyjdzie w ten sposób idealnie, żeby szło to tak wymierzone, że tu wyjdzie nam kolejna ta deska, no to jeszcze pal 6, natomiast tak na pewno nie wyjdzie, więc trzeba będzie coś pokombinować. Nie wiem, czy stworzymy jakąś ramkę wkoło tych gniazdek. Jeszcze się nad tym nie zastanawiałem, tak szczerze powiedziawszy. Porysowałem to dlatego, żebym wiedział, czyli jak tu mamy pierwszy, będziemy zaczynać od czarnego. Chciałem to wiedzieć, co mi wyjdzie na końcu. Natomiast na końcu wyszłaby mi docinka z tej belki. Więc zmieniam tą strategię jakby, czyli zaczniemy od deski. Natomiast ten pasek będzie nam prościej dociąć potem do ściany niż właśnie taką beleczkę, nie? Rzecz normalna. I dlatego zaczniemy przyklejać od tego elementu, czyli od ściany poleci pierw to, a potem do tego podejdzie deska, no i zaś to i stworzy to taką wnękę z tym czarnym. Szłoby też pomalować ścianę pod spodem i dawać dystanse, ale inwestor zrobił taki myk, że kupił te listwy dylatacyjne i do tego będziemy się stosować. Także dwie uciąłem za pomocą kątówki, natomiast nie jest to robota na pewno na kątówkę. Tu trzeba przywieźć ukośnicę i za pomocą ukośnicy będziemy działać. Pod odkurzacz podepnę i będziemy po prostu na jeden wymiar. Pasuje idealnie, bo mierzyłem dalmierzem. Jest milimetr różnicy na środku, tylko milimetr różnicy. Naprawdę wszystko jest idealnie, także jedno cięcie na jeden wymiar. Policzę sobie, ile elementów mam do przycięcia Ominę po prostu te, które będą przy gniazdkach z jednej i z drugiej strony. No i w zasadzie tyle, co będę mógł przygotować. No i potem spróbujemy dokleić, ale tak jak mówię, no tutaj trzeba obmyśleć strategię jeszcze na temat tego obrobienia tego gniazdka. Nie wiem, jak to wyjdzie nam. Być może wyjdzie nam tutaj idealnie. Jeżeli trzeba będzie coś wyciąć w tym elemencie, no to po prostu wytniemy, że przyciśniemy troszeczkę na tą ramkę, żeby to szło w linii, ale tego nie wiemy. Natomiast przypuszczam, że górą trzeba będzie zrobić taki myk, że zrobić to na równo i dołem tak samo. Chodzi o to, żeby tych brzegów potem jak będziemy jechać w tą stronę deską, tą krótką, tutaj mamy tępy brzeg i jak damy po prostu tą deskę w ten sposób <clears throat> i ta będzie w ten sposób, czyli ten brzeg będzie niewidoczny. No tak chyba myślę, że będzie najprościej to rozwiązać. Może nie najprościej, ale najbardziej estetyczniej, żeby nie było tutaj tej surowicy, bo tu mamy surowicę nieoklejoną i zawsze jest potem problem przy cięciu. Widzicie, kątówką się przytopiło, przypaliło. To nie jest, tak jak mówię, robota na kątówkę. Trzeba do tego podejść już z ukośnicą. Z ukośnicą zamiast te dwa sobie startowe wkleję, czyli do lasera pierwszy, no i jedziemy następny. Jeżeli jest taka sytuacja, jak tutaj wyszła po prostu w praniu, że mamy taką szparkę tu przy ścianie, czyli dołem dochodzi, górą dochodzi. Nie chcę tego wyginać, dociskać, bo każda następna będzie szła w dużym powiększeniu w ten sposób, więc ona musi być luźniutko dociśnięta. Tu ewentualnie możemy to zrobić akrylem i nic więcej tu nie wymyślimy jakby na zakończenie tego tematu. Natomiast tam zobaczymy, jak wyjdzie z tym docięciem za drzwiami, więc kierujemy się w tamtą stronę. Tutaj jest najważniejsza rzecz, bo tu wszystko będzie widać. W piwnicy mam te gąbki poklejone, Sebastian dofuguje jeszcze te schody i też będzie już temat zamknięty. Także tak to wygląda tu. Dzisiaj króciutko powiem Wam, bo też nie będziemy długo robić. Także to powklejane, to już Wam pokazywałem, że wycinałem tutaj tą gąbkę, więc jest jak najbardziej ok. No i tyle, wyodkurzamy zaraz po sobie i będzie wszystko w temacie. Jeszcze kawałek tego fugowania zostało, przemywać to dobrze. A tutaj na te punkty, to co mówiłem, kupiłem czarny silikon i to obrobimy czarnym silikonem. Tak samo jest sytuacja tu przy tych drzwiach, gdzie jest widoczny element, więc nakleję taśmę tu, tu i zaraz to machnę silikonem, żeby tego nie było widać. Ta sama sytuacja jest z tej strony. No jest to zawsze problematyczne, że te boki są innego koloru, no i z tym nic nie zrobimy. Dobra.
Myślę, że następne relacje będą po nowym roku. Więcej tutaj nie będziemy jakby się rozgrzebywać z tą robotą. Ludzie też chcą się przyszykować na Sylwestra. No i tyle. Dobra, tyle na dzisiaj, króciutko. Także życzę Wam do siego roku lepszego niż ten. Zawsze życzę, żeby był lepszy niż poprzedni. No i tyle w temacie. Miejcie się, do następnego.